Polsko ty moja, biało-czerwona panno młoda, welonem twym wstęgi rzek, gdzie z nurtem płynie krew i woda. Suknia twa miliardem kul utkana, ostrzami szpad skrojona. Kto wolności twej pożądał, do walki szedł i konał. Wybrankiem twym, Polsko, kto miłość w sercu niósł i wyznał, w ogniu walk rwał z piersi krzyk Bóg, honor i ojczyzna. Chociaż cię dzielił świat na trzy, my dzieci walczymy, byś nie uległa. Rozumem, pokojem, sercem, pracą rąk pragniemy, byś była na zawsze niepodległa. Lekcja piąta. Patriotyzm. Temat: czym jest dla ciebie Polska? Nie przypuszczałam, że będę recytowała własny wiersz przed tak szacownym gronem zebranych. Patriotyzm to uczucie, emocje i zachowania międzyludzkie w jednym. Patriotyzm to miłowanie własnej ojczyzny. To działanie każdego obywatela na rzecz rozwoju kraju ze szczególnym uwzględnieniem utrzymania pokoju. Według mnie. To moje słowa. Jestem wnuczką, pokoleniem ludzi, którzy przeżyli wojnę. Dziadek Marian i Franciszek i babcia Adela uciekli z wołyńskiej pożogi. Rzezi. Uciekli od ideologii oddziałów U P A. Moja babcia Aniela natomiast była więziona w obozach koncentracyjnych w Niemczech, Austrii i w Polsce. Wyobraźcie sobie, jaką wiedzę historyczną posiadałam, zanim można było o niej mówić głośno, <clears throat> odważnie. Stoję w miejscu, gdzie zginęło kilka osób z mojej rodziny podczas drugiej wojny światowej. To było. Wiecie, co wyniosłam z domu? Co często mi powtarzano? Dziecko, pokój, pokój. I jeszcze raz pokój. Pokój w domu, pokój na świecie. Albo spokój, bo tylko spokój cię uratuje. Oczywiście Bóg, oczywiście honor i nasza ojczyzna. <clears throat> Pozwolę sobie przypomnieć słowa świętego, którego zrodziła nasza ziemia. Pamiętacie? Zobaczymy. Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele przecierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. Albo drugi cytat. Wolności nie można tylko posiadać, ale trzeba ją stale zdobywać, tworzyć. Może ona być użyta dobrze lub źle, na służbę dobra prawdziwego lub pozor-, pozor-, pozornego.
Przypomnijcie sobie, co mówił do nas Jan Paweł drugi. Dziś Polska dla mnie to pragnienie jedności w narodzie. To nauka i praca. Miłość i budowanie słowem. Mam nadzieję, że pozostawię Ciebie w zadumie nad Twoim postępowaniem w Polsce, dla Polski i z Polską. Do zobaczenia w następnym odcinku.